Uwolnij Olsztyn od pijanych za kółkiem. Reaguj.
Pracownik plus alkohol to realne straty firmy. O tym, jak radzą sobie przedsiębiorcy, mówi Wiesław Łubiński, kanclerz Business Centre Club w Olsztynie.
Pijany lub skacowany kierowca w niektórych krajach uważany jest za mordercę z premedytacją. Czy pan, widząc takiego człowieka, zwolniłby go z pracy?
No z pracy to jest powód do wyrzucenia, wystarczający. Jest to prawda, że pijany za kółkiem można go traktować jako mordercę.
Czy pan, widząc swojego pracownika, który przychodzi do pracy, będąc, będąc najogólniej mówiąc nie pierwszej świeżości, zwolniłby go pan, czy, czy może zastosował jakieś inne środki?
Ja myślę, że aż tak daleko bym chyba nie szedł, bo to jest zbyt proste i uproszczone bardzo. Ja mam specyficzny w zasadzie zakład pracy, bo większość to, zdecydowana większość to są panie. W związku z tym ten problem niejako omija mnie trochę.
Czy nieuchronność kary jest najlepszym, najlepszą metodą, by, by uniknąć problemu, jakim jest pijaństwo w pracy?
Ja myślę, że tutaj nie ma odpowiedzi takich zero-jedynkowych, dlatego że żyjemy w środowisku, w społeczeństwie takim, który ma w sobie wiele tolerancji właśnie do takich złych, negatywnych działań. Picie nie jest tylko problemem osobistym tego, który pije, bo w naszej tradycji jest to, że wszyscy pijemy i to niestety dużo pijemy. Także jest to problem społeczny na pewno, z jednej strony, z drugiej samo picie może niekoniecznie wynikać tylko z tego, że ktoś ma potrzebę picia. Jeżeli tak, no to powinien się już leczyć, ale bardzo często jest to problem na tyle złożony, że no trzeba byłoby chyba bardziej dogłębnie zbadać, wejść w tego drugiego człowieka.
Niektórzy pracodawcy decydują się na krok drastyczny, jakim jest zastosowanie alkomatu przed, przed, przed zakładem pracy. Czy pan posunąłby się do tego stopnia?
Tak nie może być. Czasami te urządzenia są zawodne. Bardzo często osoba wyglądająca, jak to pan nazwał, nieświeżo, wcale nie musi być po tak zwanym kacu czy na kacu.
Czy można by posunąć się do takiego skrótu myślowego, że skacowany bądź pijany pracownik równa się po prostu stratą dla firmy?
W prostym przełożeniu tak. Jest to na pewno strata, bo jest to osoba mniej wydajna. Bardzo często są firmy, w których mamy do czynienia z precyzyjnymi urządzeniami, z warsztatem pracy, który kosztuje setki tysięcy, jak nie milionów złotych. W związku z tym może to bezpośrednio przekładać się na stratę do firmy.
Poprzedni system, poprzedni ustrój w pewien sposób przymykał oko na, na problem pijaństwa w pracy. Czy myśli pan, że zmiany, jakie nastąpiły, są światełkiem w tunelu?
Jest to nadzieja, natomiast faktycznie poprzedni ustrój No, był tym zezwoleniem, a nawet akceptacją. Przecież ja sam zaczynałem pracę w minionym okresie i wiem, że mój szef, moi znajomi zaczynali dzień pracy bardzo często od spotkań przy kieliszku.
Y, Czy często słyszy się o przypadkach, w których pracownicy w zakładzie pracy kryją się nawzajem?
To jest normalne i zjawisko takie, które jest także dla mnie trochę niezrozumiałe. Żyjemy jeszcze właśnie to, co przed chwilą powiedzieliśmy w poprzedniej epoce bardzo często. Te schematy z poprzedniego okresu zostały adoptowane przez ówczesny, przez dzisiejszy i w związku z tym krycie kolegi jest normą.
Jak pomóc pracownikowi, o którym wiemy, że ma problem z alkoholem?
Powinieneś się zdecydować, albo chcesz pracować i chcesz być wydajnym pracownikiem, albo decydujesz się i idziesz i pijesz. Natomiast to jest takie znowu bardzo drastyczne rozwiązanie. Bardzo często, tak jak powiedziałem wcześniej, wygląda to w życiu tak, że samo picie nie jest problemem tylko osoby pijącej.